Czwarta nad ranem. Może sen przyjdzie. Nie, żaden sen nie przyjdzie. Cześć kochani. Tak jak zacząłem, jest czwarta nad ranem, dokładnie czwarta jedenaście. Jest już trochę jasno, ale tylko trochę, bo w kamerce się tak to zrobiło. A tak naprawdę jest mega ciemno. A ja idę na wschód słońca, na kopiec Kraka i idę jeszcze zobaczyć jedno zjawisko. Jakie? Oglądajcie. I jeszcze strażak szedł na solo. Ten z Mariackiej wieży.
The best place for
Także kochani, przyszedłem zobaczyć.
four minutes. I need to photograph it, but let's see.
Tam będzie zaćmienie księżyca.
That's thirty-seven, so four minutes is the maximum.
Jest trochę ekipy, więc za bardzo tutaj nie da się kręcić, żebym mógł cokolwiek gadać.
Yeah, so yeah, I can I can smoke for four minutes.
Ale pozwólcie, zrobię zdjęcia. Może na chwilę uchwycę na kamerze, jak księżyc będzie wchodził w zaćmienie. W Polsce to będzie widoczne jako zaćmienie częściowe. Cwaniaki ze Stanów, wy będziecie widzieli zaćmienie całkowite. Ale zawsze coś. No powiem wam kochani, że staram się jak najlepsze przybliżenie.
You see that North America
To oczywiście jest tylko faza się zaczyna, ale to już się robi cudne.
here it's get a couple of the the Earth is blocking the sun and creating a shadow.
To już się robi cudne. No, już coraz bardziej, jeszcze bardziej. Będzie chował za chwilę za górami. Gdzieś tam nad okolicami Bielska. Można oglądać i oglądać takie zjawiska. Rzadkie, ale piękne.
Cuando menos piensas, sale el sol. Elegancko. Także z jednego pięknego zjawiska do drugiego. Teraz można byłoby zaśpiewać Good Day Sunshine z Beatlesami. Tu jeszcze zrobię w miarę maksymalne przybliżenie. Elegancko. Powiem wam, naprawdę warto dla takich chwil wstawać wcześniej. Już piąta. Może sen przyjdzie. Nie ma co się łudzić. Nie przyjdzie. <laughs> Ale powiem wam, że to było warte, żeby wstać, żeby zobaczyć przy okazji wschód słońca i żeby tak naprawdę ajajaj i żeby mieć jakąś aktywność z rana. Tak już ustawiłem kamerkę, tak czy siak trochę kiepsko z tym światłem, bo tu mi świeciło, odbiło cień na twarz oka, tu coś prześwietlenie, ale żeby nie było takiego bzdetnego gadanka, małe obrazki i później konkretne gadanko. Też jeszcze póki jestem, jak ktoś mówi, na chodzie, nagram się dla jednej osoby, ponieważ jest data szesnastego maja. Dla tej osoby jest to bardzo ważna data i ta osoba ma swoją celebrację, obchodzi swoje sześć lat wypuszczenia vlogów na YouTube. Jest to osoba, która też, dla której szesnastego maja to jest bardzo ważna data. Jest tą osobą oczywiście ojciec Adam Szóstak. Adaśko, dla ciebie życzenia ode mnie w podziękowaniu, że mogłem się przez ten czas też nawrócić, że mogłem z powrotem dostać entuzjazm wiary i że mogliśmy się spotkać wielokrotnie. To mnie bardzo motywowało i motywuje cały czas, bo człowiek jak przechodzi zmiany, metanoję, To czasami potrzebuje wsparcia i to wsparcie, jakiekolwiek by nie było, było. I bardzo Ci za to, Adaś, dziękuję. Życzę Ci, aby kolejne lata prowadzenia kanału, vlogów, to były lata, kiedy jeszcze bardziej będziesz sam w sobie się rozwijał, w sensie duchowo również, że będziesz cały czas ten poziom rozwoju trzymał i że będziesz cały czas dawał świadectwo innym wiary, miłości i relacji z Bogiem, z Jezusem, z Maryją. W te sześć lat, Adaśko, życzę Ci, żebyś po prostu nigdy się nie poddawał, a nawet jak upadniesz, to wiesz już jak upaść. A pamiętaj, jak mówi jeden z moich ulubionych tekstów zespołu B T S, chociaż czasami upadnę i się zranię, nieustannie biegnę w kierunku swoich marzeń. Tego Ci życzę, Adaś, żebyś zawsze biegł w kierunku swoich marzeń, czyli żebyś zawsze szedł w kierunku Jezusa. Życzę też y, mojemu chrześniakowi, który również obchodzi sześć lat swoich urodzin dzisiaj. Wszystkiego najlepszego. To jest też bardzo y, piękna, symboliczna data. szesnastego maja. I też dla mnie jest to symboliczna data, ponieważ w zeszłym roku dołączyłem jako kandydat do świeckich Dominikaninów. Cały czas, co prawda, tym kandydatem jestem, ale mam silną wiarę, że będzie ok i że człowiek będzie szedł właśnie w tym kierunku. Jak nie? Cóż, takie życie, c'est la vie i trzeba będzie iść dalej. Tymczasem oglądajcie dalej obrazki.
Michałowi.
Także kochani, yy, dzisiaj się trafiło, że jadę z ekipą od Boxdela. Jedziemy właśnie na M M A do Tauron Areny. I tutaj się zebrała piękna ekipa wspaniałych młodych ludzi, którzy są tymczasem yy, moimi pasażerami.
Dziękujemy.
A tutaj, jak się okazało, możemy wejść we współpracę YouTube'ową, z czego też się będę oczywiście bardzo cieszył. Także Boxdel, trzymam kciuki.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Czekajcie, bo tu muszę się skupić. Także kochani, tym razem witam was z samochodu. Myślałem, że będzie jakieś gadanko gdzieś w terenie, ale pogoda dzisiaj by na to nie pozwoliła, bo w sumie jest dziewiętnaście stopni, ale tak trochę wieje. A też no tak zaciąga, że jakby miało padać, no to szkoda ryzykować ze zdrowiem. A też teraz na powrocie do domu pomyślałem, że tutaj zrobię gadanko. Odnosząc się do kazania, które usłyszałem podczas mszy wieczornej, było święto obchodzone świętego Andrzeja Boboli, czego nie wiedziałem, że szesnastego maja to jest święto Andrzeja Boboli. Też jakby to było, to było kazanie, które dało mi jakby takie światło pewnej układanki, która była u mnie w głowie przez y, jakiś ostatni czas, ale która nie miała takiego zahaczenia, tego, y, nie miała tego elementu, który by pasował. Cały czas czegoś szukałem w głowie, jakby co leży mi na duszy, tak to powiem. I dopiero kazanie, które usłyszałem, y, to już jest wczoraj na mszy, o dzisiaj dopiero jakby wziąłem się za nagrywanie refleksji i jest coś takiego, że na kazaniu jeden z ojców powiedział coś takiego, że powinniśmy szukać jedności, że powinniśmy dążyć do jedności. Nieważne, czy jesteśmy wyznania chrześcijańskiego, yy, czy innego. Oczywiście tu też trochę parafrazuję, bo jakby tutaj głównie chodziło o jedność wśród chrześcijan, tu patrz prawosławni, ewangelicy i inne odłomy chrześcijańskie, ale ja jeszcze poszedłem dalej z myślami o jedności ludzi na świecie. Nie wiem, czy pamiętacie, jak była seria Ciemnia, to tam było zestawienie symboli religijnych i takie też zestawienie symboli religijnych w ogóle jest u mnie w telefonie na wygaszaczu.
Jako myśl, która gdzieś ma mi przypominać, podpowiadać, że jak mam cokolwiek mówić, czy teraz, czy w przyszłości, żebym zawsze miał na oku yy, szukanie jedności wśród ludzi. Nieważne jakiego jesteśmy poglądu, yy, wyznania. Wczorajsze kazanie, które było nawiązaniem do przykazania miłości, które Jezus dał jako ostatnie przykazanie tuż przed męką, było czymś, co mogę wręcz powiedzieć, że dogłębnie mnie dotknęło, żeby nie powiedzieć poruszyło tak wnętrza, jak to jest też ładnie opisywane w Biblii, dlatego że ostatnio to jest coś, co jakby mam wrażenie, że chyba szukałem podświadomie, że w tym wszystkim, co człowiek robi, w tej w sumie jedności ze sobą, bo to nie mogę powiedzieć, akurat we mnie jest taka jedność yy, pogodzenia się też yy, z czasami z niektórymi rzeczami yy, czy z sytuacjami, ale szukałem też, patrząc na obecną sytuację geopolityczną, która cały czas się dzieje na świecie, czy patrząc też po tym, co się dzieje gdzieś tam, że jest bardzo potrzebne nie tylko teraz, tylko ogólnie nam wszystkim takie dążenie do tej jedności na każdej płaszczyźnie. Bo przykład wojny, której yy, ma teraz miejsce na Ukrainie, to jest tylko jeden z wielu tysięcy przykładów, mam wrażenie, tego, co robi rozłam i co robi, kiedy nie doprowadzamy do jedności. Też teraz dosłownie pomyślałem tuż przed włączeniem kamery o tym, co usłyszałem w odcinku ojca Adama Szustaka. Adaś, powiem ci, że jak to nie jest telepatia, czy jakieś łączenie myśli, to naprawdę nie wiem, jak to powiedzieć. Bardzo ci dziękuję za ostatni odcinek nocnego vloga. Odcinek czterysta czterdziesty piąty, żeby to wyszczególnić, bo niedawno jeszcze był czterysta czterdziesty czwarty puszczony, to też jakbyś oglądał Adaś, żebyś wiedział, do którego vloga nawiązuję. I mam wrażenie, że to jest też jakby wiadomość, która gdzieś mi się łączy a propos jedności, w tym przypadku jedności z Bogiem. Bardzo y, spodobało mi się stwierdzenie Adasia, żeby nie oddać się całkowicie szatanowi. Jest to de facto to wyjęte z kazania księdza Piotra Pawlukiewicza i ojciec Szustak to sparafrazował, ja jeszcze to też przekładam na swoje. Właśnie Dążeniu do jedności naszej z Bogiem. I tutaj nie wiem, czy już kiedyś się do tego odnosiłem bezpośrednio, w sensie w vlogu, czy ewentualnie w podcaście. Bardzo mi się podoba dosłowna interpretacja pierwszego przykazania, która mówi, że nie będzie nikogo między mną a tobą w kontakcie. To jest yy, przykazanie, jakie Pan Bóg dał oryginalnie Mojżeszowi jako nasze y, dosyć ciekawe przetłumaczenie, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Jakby dopóki nie usłyszałem tego przekazu z oryginału, nie do końca jakby rozumiałem. A tutaj patrząc na to pierwsze przykazanie i patrząc na tą jedność, gdzieś yy, tak, tak mi się zrobiła mapa burza myśli yy, w takich kierunkach. Chciałem wam to, kochani, przekazać, bo być może ktoś, kto teraz to ogląda, tego potrzebuje, żeby to usłyszeć. Tak też jak robiłem różne tam obrazki, właśnie tam mogliście widzieć między innymi Wrocław, mogliście też widzieć Austrię. Jak byłem w tych różnych miejscach, to też patrzyłem na historię wstecz, rzeczy, które człowiek doświadczył, które człowiek przeszedł, włącznie związane z tamtymi miejscami. I powiem wam, że miałem okazję właśnie doświadczyć dojścia do jedności z osobami, gdzie w pewnym momencie było nie po drodze, a co pozwoliło kontakt, dyskusja, rozmowa na znalezienie może nie tyle, że wspólnej ścieżki, ale jakby zrozumienia obu stron to jest raz, dwa, mm, przeanalizowania, co ewentualnie poszło wcześniej nie tak, że czasami zdarzyły się takie, a nie inne perypetie. I jest coś takiego, kochani, że jak jeszcze właśnie usłyszałem wczorajsze kazanie i tutaj jakby ono było tym elementem brakującym, tak pomyślałem, że chyba to jest wiadomość, która musi iść dalej i dalej, bo bardzo to we mnie zapracowało na zasadzie, że bang, to jest to. Jeśli to jest to też dla was, kochani, weźcie to sobie do serca i jakby skupcie się na tym, czy podczas medytacji, czy modlitwy, w sumie to jest to samo, I zastanówcie się, w którym miejscu potrzebowalibyście dojść do tej jedności. Nie będę podpowiadał kierunku, to już wam Duch Święty podpowie, tam was poprowadzi. A to niech, to co mówię, niech będzie dla was tylko trampoliną. Taką odskocznią. Jeżeli też macie jakieś podobne przemyślenia, czy być może szukaliście odpowiedzi na nurtujące was pytania i może to był ten kierunek, to mam nadzieję, że gdzieś yy, też w jakiś sposób odpowiedziałem na wasze pytanie. Też mam nadzieję, kochani, że jest dobry odbiór vlogów z Sewilli, jakie ostatnio poszły. Też spodziewajcie się w przyszłości, jak się uda oczywiście, że też nie będzie jakiejś restrykcji w przyszłości, że będzie więcej takich vlogów i że będzie więcej takich inspiracji być może dla was do podróży jakiejś, bo też chciałem tak pokazać Sewillę i też być może uda się w przyszłości pokazać inne takie miejsca, żeby być może y, dać wam taką inspirację, o, fajne miejsce, bardzo chciałbym tam pojechać. Jeszcze, kochani, byłem dzisiaj na mszy ponownie. Przyznam, że myślałem, że będzie Aeropak, ale pomyliłem sobie <laughs> daty. Będzie to dzień później. Ale przy okazji posłuchałem kolejnego kazania bardzo inspirującego od ojca Tomasza Gałuszki. Bardzo dziękuję, ojcze, za te piękne słowa skierowane podczas i kazania, i modlitwy wiernych. Myślę, że będzie to możliwe do zrealizowania. I też, kochani, na sam koniec, tak naprawdę to, co ja wam mówiłem w tym odcinku, to to jest jakby takie podsumowanie y, takiej myśli jedności i też dążenia nie tylko do pokoju na zewnątrz, ale tak jak dzisiaj to usłyszałem, również wewnątrz. Także, kochani, to jeszcze nie jest y, koniec odcinka, tak jak gdzieś tam myślałem nagrywając w samochodzie, że tak będzie, bo otóż wydarzyło się coś jeszcze w ciągu dnia, tak naprawdę dosyć niedawno, co ja po prostu uwielbiam, jak Pan Bóg prowadzi tak ścieżki. Już mówię, o co chodzi.
Byłem dosłownie święcie przekonany, że będzie dzisiaj tak zwany aeropag, czyli jedno z cyklicznych spotkań w klasztorze u Dominikanów, spotkanie świeckich Dominikanów. I myślałem, że będzie dzisiaj tematyczne spotkanie i oczywiście, kiedy przyszedłem na miejsce, okazało się, że pomyliłem się o jeden dzień, że aeropag będzie nie dziś, ale jutro. Ale pomyślałem, wcale mi to nie przeszkadza, bo przecież za chwilę będzie msza wieczorna. No i tak jak zostałem na mszy wieczornej, zobaczyłem, że dzisiaj prowadzi ojciec Tomasz Gałuszka, to pomyślałem, że będzie dobre kazanie i się nie pomyliłem, bo oto przychodzi uzupełnienie do dzisiejszego odcinka w postaci dwóch mm, cytatów od y, ojca Tomasza z jego kazania. Pierwsze to będzie parafraza pewnych jego słów. Drugie to będzie mm, cytat od świętego Tomasza z Akwinu, który był przytoczony podczas kazania. I te słowa brzmią następująco. Ojciec Tomasz powiedział na kazaniu w nawiązaniu do dzisiejszych czytań, to jest z siedemnastego maja, jakby ktoś szukał, powiedział, że nie tylko, żeby czynić pokój na zewnątrz, że to jest ważne, ale też, żeby czynić pokój w środku. To jest równie ważne. I bardzo jakby znalazło to u mnie mm, uzupełnienie w sumie takiego odcinka, jak dzisiaj nagrywałem, plus jeszcze cytat od świętego Tomasza z Akwinu przytoczony podczas kazania, który brzmi następująco. Amor causa pacis, czyli miłość czyni pokój. I to są słowa, kochani, które chciałbym wam zostawić na sam koniec tego odcinka i z którymi chciałbym się tutaj z wami pożegnać. Na dziś to tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozytywnych wibracji. Cześć.